Kolejny odcinek serii Duel of Champions. Sobie pomyślałem, że trochę dla urozmaicenia zagram sobie serią. Był to mój deck, którym wbijałem 1000 elo. Ale zaczniemy od pokazania go. Nekropolia. Jak on wygląda? Bohatera seria. Już tam nie ma super umiejętności. Talia mroku i wody. Wydarzenia. No tutaj <laughs> tego dawno nie zmieniałem. No, tak nie powinno tego tutaj być praktycznie. Wszystkich z tych kart, ale no cóż, mamy tak. Tydzień wiedzy razy 2. Mamy potem świętowanie razy 2. Dzień fortuny razy 2. Tydzień zbrojmistrzów razy 2. Aczkolwiek mówię, no, na to nie patrzcie. Ze stworzeń, co my tutaj mamy? Mamy 4 udręczonych guli. Mroczny asasyn 1, przydałby się 4. Tam dalej jest pokutujący duch razy 3. Dlaczego razy 3? A, bo zamieniłem za asasyna, bo ja ich 4. Z mi wypadł właśnie. No dalej mamy liczną neofitę razy 4. Dwóch poszukiwaczy śmierci spało, 4 jak to się nazywał? Lamasu, dwóch rycerzy wampirów, grałbym 4, ale nie mam zamiast dwóch tych. Czyli gram dwóch takich i dwóch takich, zombie plagi, przątkę losu razy 2, widmo zemsty razy 2, arcylisz razy 4, Atropos, unikalne stworzenie, tkacz umarłych. Jego tylko jednego mogę grać, aczkolwiek bardzo fajna karta. Wciąga z grobu dwie karty, kiedy wchodzi do gry. No i dwóch wampirzych lordów. Ta karta mnie raz gry kreowała, naprawdę bardzo trudna do ujebania. Właśnie przez drenant życia razy 3. Dużo ma w plecach, basz 8, 4. 4 ataku, 3 odwetu. Na takiej twierdzy to jest bardzo uciążliwe stworzenie. Tak samo dla Inferno. O, to i Necro akurat ma z tym jak już nie ma problemu zazwyczaj, chyba że jest Nergal. Co my tam dalej mamy? Zaklęć mamy tak. 4 pieczęci śmierci. 4 lodowe kolce. 2 dopałki takie za jeden, żeby coś tam dowalić. Osłabienia też 2. Zamiast tego bym grał 4 gejzery, aczkolwiek nie mam ani jednego gejzera, co mnie bardzo smuci. To jest jak kula ognia wali po trójkąciku.
Nie trójkącik, tylko tym po plusiku. No i cudów szczęścia mamy zawalony most. Bardzo fajne, możemy sobie cofnąć Atroposa do ręki, wystawić Atroposa i mamy kolejne karty. Jest dwie z grobu. No to co? To gramy na serii. Tyk, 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 gdzie ty jesteś? Walcz. Tutaj mamy gość, zaczynam, mamy, o, nie najgorsza ręka. O, liczyłem, że coś mi za dwa dojdzie, ale nie doszło. Jest stosunkowo niefajne, ale jakoś płakać nie będę. Mam mocne dropy za 4. O, tutaj gość stawia na defensywę. No cóż, ja tam płakać nie będę. Zadam sobie jeden damage, dobiorę kartę. O, kolejny pao. Nie jest źle. Keltor. Powietrza i ognia, magia. Czyli możemy się spodziewać Firebile. O, drop za 2, fajnie, że teraz, nie? No cóż, lepszy teraz niż potem. Co tutaj mamy? Może tak to zrobimy. Atakujemy. I zalewelujemy. Zakończ turę. Levelowałem tutaj flaszeczkę, bo w turze jakby na przykład coś tutaj wystawił niefajnego. Aha. To mogę dostawić... O nie, za fajna sytuacja. Mogę mu go zdjąć pieczęcią. O, a piernicze. Dropy za... Low dropy to teraz nie podchodzą, kiedyś mogę te mocniejsze wystawiać, no ale cóż, płakać nie będziemy. Arcylicz wszedł na pole bitwy. Zakończymy turę. Fajnie, gdybym na przykład tutaj coś zostawił, albo tutaj. Mógł wtedy cofnąć. Ale wątpię, żeby tak się stało. Aczkolwiek mam małą nadzieję. Czyżbyśmy się pożegnali? Chyba się pożegnamy. A może nie? Ha, nie. A może? Nie. Jednak nie. Co my tutaj możemy zrobić? No, sytuacja nie za fajna. No, bardzo niefajna, bym powiedział. No, cały czas brakuje mi jednego. Wszystko mam za 3. <laughs> Tutaj raczej się uderzymy. Masz ranę życia 2.
Gorsze jest to, że on potem będzie go spalić, bo ta pasywka śmieszna. Kurczę no. Mogę go poświęcić i wystawić na przykład tutaj widmo, żeby go dowalić. I chyba też tak zrobimy. Na dwóch mi nie zniszczy. Bierzemy sobie kartę. Atropos. Bardzo dobrze. Coś mocnego się przyda, żeby go uwalić. Co pan teraz zrobi, panie? O, to raczej było pewne. A co zrobisz z tym? No tutaj atak. W następnej turze się przydało wystawić go i coś za 3. A. No nie fajnie. Jestem w lekkiej pupie. Bardzo jestem w pupie. Czegoś... Czuję losa w powietrzu niestety. Aczkolwiek no nie poddajemy się. Tylko że za Chiny kurde nie wiem jak to zrobić. 3 i 3. Co ja ci mogę zrobić za 3 i 3? Podczas twojej tury. No nie, ty 4 kosztujesz. Dobra, zrobimy coś takiego. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Tylko może... A w sumie... Cholera, co ja się będę... Za przeproszeniem pieprzył tutaj z nimi. A tak. Kończymy turę. Zabić mi go nie zabijesz. Chyba że walniesz w niego firebile. Tyle dobrych kart na ręce, a nie mogę jej wystawić. To jest smutne. Właśnie przez ten słaby start. <clears throat> Ale zobaczymy. Może mnie nie zabije w tej turze. Znaczy, no raczej mnie nie zabije, no ale... Gdy będę miał 7, to będę mógł na przykład wystawić go, albo go, go, a. Użyję pasywki, spali. No, super. Nienawidzę Keltura, to jest takie uparte gówno. No, duży ork. No, 3 lisze. Ja pierniczę. Co ja mogę zrobić, no? Poza poddaniem się.
Chociaż może jednak... Ja zaraz Firebile dostanę, no. Mogę się założyć. Jeżeli tak zrobię. 3. Liczymy, że nie ma pało. Człowieka z pałą. Może się uda i nie masz człowieka z pałą. A może się nie uda. Zlewelujemy sobie to. Czy masz jak mnie zabić, panie? Dwie dopałki na przykład na niego mogą pójść. Firebile. A, no, tak też można było. A, i koniec. No więc straszny początek miałem słaby. Bardzo, bardzo słaby początek. Głównie to mu wykierowało grę. No, puść pole bitwy. Dobra, jeszcze jedno zwalniemy. Na serii. No tu już ręka zdecydowanie lepsza. Ale gramy też z podpalaczem, więc to nie jest tutaj. O. Burza many. Czyli raczej nie grasz na spelach. Albo tak se walnąłeś, żeby więcej płacić za swoje pociski ogniste. A my możemy w tej turze zrobić. Mamy dwa. W sumie będziemy mieli trzy. Możemy zrobić coś takiego może. I zakończymy turę. Piącha. Chyba wiem, co wyjdzie. A nie, nie może. A, spali. Sz. Nie, nie spalisz. Spalisz. No, ale mnie to bardzo cieszy. Zwiększymy. Stawimy pana Lamasu. Albo panią Lamasu. Bardziej panią. Zakończymy turę. Potem najprawdopodobniej pójdzie arcylisz. Chyba że jakąś świnią wystawi dużą, z którą będę miał problem duży. Pao. No. Dosyć ciekawie gra. Aczkolwiek ja tam płakać nie będę. Tak. Ściganie się z Inferno Tempenapolis jest dosyć niefajnym pomysłem, aczkolwiek no mam zawalony moc, więc nawet jeśli tutaj coś dostawi, żeby wspomóc ten napór, to mu to cofnę. W tej turze sobie następnie zlewelujemy to. Znaczy, o. Zlewelujemy sobie czy ten. O, tu.
Zlewelujemy sobie, kurde, nie mogę się wysłowić, flachę. A nam pokać nie będę. O, drugie. Bardzo ładnie. Mogę wystawić to i mieć pewność, że mi go nie zabije. Albo mogę wystawić to. Potem to. Albo nie, dobra. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Zrobimy tak. I zakończymy. Ach, czy ja to mam przegrać? Raczej tego nie przegram, aczkolwiek no mogę się mylić. Dobre do przeczyszczenia mam spele. To mnie najbardziej smuci, że mam -1. Mój arcel jest taki słaby, się wydaje. No ale gość ma teraz zagwozdkę. I to sporą. Praktycznie przestawienie tego... A, większa świnia. A, no pokaż nie będę. Bo oba padają. O, pokaż nie będę. Zwiększymy. Walniemy, walniemy, walniemy i walniemy. I wystawimy. I zakończymy turę. O. Nie wiem, co gościa może uratować w takiej sytuacji. 4 potężne tanki w polu bitwy. A gość 0 kart na stole. Tylko że to jest Inferno. Więc jedynie co może mi to powstrzymać jest Lilim. Ale góra jednego wyłoży. Nie no. Następna tura najprawdopodobniej jest winem. Aczkolwiek mogę się mylić. O, duża świnia. No i liczysz na... O, pani Lilim. Nadal giniesz? No, nadal giniesz, panie. I zrobimy może... Chociaż... A. <laughs> No się poddał. Tu mi nie pozwolił zakończyć. No cóż. Nie było źle. No. Next.
Nergal. I on... Ach, no nie mam dropa za jeden. To jest ten żal i ból, aczkolwiek mogę sobie dobrać kartę. Plus całej tej sytuacji też tak zrobię. Zakończymy turę. Nie lubię Nergala. Strasznie trudno się przeciwko niemu gra. Może w lecie coś tam później się zrobi, ale early jest straszne przeciwko niemu. Naprawdę bardzo, bardzo straszne. Tak zagrał pan. To ja zagram tak. I tak, graj. Masz mogiłę, masz mogiłę, masz mogiłę? Nie masz, a może? Chyba jednak masz. Tak. I chyba rozsądniejszym wyjściem będzie zrobienie tak. Zakończymy. Plusem Nergala jest to, że on zazwyczaj nie gra na jakichś mocnych stworzeniach, tylko jakichś słabszych się po prostu nie wysypuje. Tak jak teraz. Widzimy wszystko za dwa. Kurczę, najgorsze jest to, że nie wiem, co za bardzo z nim zrobić. A nie chcę stracić tego gula. Mogę go walnąć, tylko to mi nic nie da. Chociaż może. Czyli będę miał 5. Dobra, nie stracę. Chociaż... No nie na rękę mi to. O, przesunął. Piącha. Tkaczka. Graj. O, najgorsze jest to, że nie mam zawalonego mostu. I to bardzo boli. Ale zrobimy taki myk, żeby się w 4 damage'a pozbyć. Taki myk. Taki myk. I zakończymy turę. W następnej dostawimy mu to i to na tą linię.
Najprawdopodobniej, chyba że coś wystawi tutaj mocniejszego w tych dwóch liniach. Będę mógł to zabić. Aczkolwiek wolałbym, żeby nic nie wystawił, na przykład sobie tutaj coś dostawił. O, tępy napór. O, to bolało. I gul. Jeden plus z tego, że mogę zrobić coś takiego. Ślala. I tu. Zakończymy turę. Dobra, no. Wampirz Lord by się przydał w tej chwili. Nie zaprzeczam. Hop, hop. No i to mi ginie. Fiu, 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 fiu. To się pan wysypał, panie. Kurczę, najgorsze jest to, że ja nie wiem, czy on ma pao. I to boli. Ty mi nie przeżyjesz. Więc teraz przeżyjesz. Większymy. No, powoli zaczynamy coś tutaj tworzyć. Co jest pewnym plusem, aczkolwiek dopiero teraz. I nie mam stworów już. <laughs> Coś mu nie doszło. Se nie dopali jednak. Tak zrobił. Na dół, na dół, na dół, na dół. Kurde. Dlaczego tam? Co my tutaj możemy zrobić? Możemy zrobić coś takiego. Coś takiego. Coś... Kurczę. Biorę kartę. Coś za 3. Dobrze. O to chodziło. Coś takiego. Coś takiego. Coś takiego. Graj.
Idealny drop, idealny fuks. O! Nowość. On nie powinien grać, tak? Czy nas to boli, czy nas to nie boli? Nas to nie boli raczej. Bo dostaniesz, panie, zawalony mostem. A to ci zginie. To ci nie zginie. Wróć sobie na rączkę. Nie wiem, co my tutaj możemy zrobić. Atak, atak. Tak. O, pięknie, tak. I graj, panie. Twoja sytuacja jest słaba. A nawet bym powiedział, że bardzo słaba. Wampir. Rycerz wampirów. Kurczę, chciałem powiedzieć wampirz Lord. Pan się chyba poddał, panie. Ale ja pana dobiję. O, patrz, panie, co ja mam. Mało tego, patrz, panie, co ja bym panu zrobił. Patrz, panie. Walniemy cię tu, walniemy cię tu, walniemy cię tu. No, mówię, no. Nergal jest dobry. O ile na początku zdobędzie przewagę. Gościowi nawet nieźle szło. Aczkolwiek no. Nie jest Necro na late game, którym ja jestem. Czy ja jestem taki bardziej mid game. A, którzy jesteśmy w rankingu? 2700. No cóż. Cały czas do przodu. A dziś to chyba byłoby wszystko. Dziękuję wam i do zobaczyska.